Mahalo. Hawajskie słowo wyrażające wdzięczność płynącą z serca do serca. Właśnie z tym słowem przychodzę dzisiaj do wszystkich tych, którzy do tej pory wspierali, wierzyli i trzymali kciuki za powodzenie tego miejsca. To właśnie tutaj po raz pierwszy moje serce zabiło mocniej niż kiedykolwiek. To dzięki Wam i współpracy z Basią Szewczul udało stworzyć się tą cudowną przestrzeń. Jednak w moim życiu zachodzą poważne zmiany i nieuniknionym stał się fakt, że zmiany zachodzą również w przestrzeni Mahalo. I choć nie jest łatwo przyjąć, to czas spędzony w samotności i w spokoju pokazał mi, że to dobra droga. Po raz kolejny życie pokazuje mi, że trudne i bolesne doświadczenia uczą, czym jest prawdziwa miłość, prawdziwe życie i relacje. Życie nauczyło mnie tracić, ale pokazało mi, że w momentach, w których wydaje się, że już straciliśmy wszystko, to tak naprawdę jest to moment, w którym się tworzy przestrzeń na nowe, ważne działania. W tych trudnych momentach, które przyszło mi w życiu niejednokrotnie doświadczyć, miałam okazję zobaczyć, że to właśnie są miejsca, z których płynie największa moc zmian. Dzięki tym trudnym doświadczeniom z ostatnich kilku miesięcy mam w sobie jeszcze więcej siły, miejsca i spokoju na to, by wykonywać swoją pracę. Już za moment w przestrzeni Mahalo wykonam swój ostatni masaż, ale nie oznacza to, że kończę ze swoją pasją, bo tak naprawdę to dzięki niej i swojej ciężkiej pracy jestem tutaj.
Dlatego jeśli masz ochotę na spotkanie ze mną, to zapraszam Cię na Twój seans do nowej przestrzeni, do mojej nowej przestrzeni, do Wodzisławia Śląskiego, na ulicę Księżną Konstancji 23/4.
En el centro de mi ser, es tiempo de decir adiós, aunque en el corazón no hay separación.
Z wyrazami szacunku i wdzięczności dla Was wszystkich i dla Ciebie, Basiu. Barbara Macharzyńska.
Siempre contigo, siempre contigo.
Mahalo.
You wanna feel that peace inside. 'Cause I know, 'cause I catch your tears when you cry at night. Oh, my love, you gotta give.